Zadanie 11 grudzień CKE 2024. Miejscem zerowym funkcji liniowej f jest liczba 2, a punkt przecięcia wykresu funkcji f z osią OY kartezjańskiego układu współrzędnych xy ma współrzędne 0,4. Zobacz rysunek. Oceń prawdziwość poniższych stwierdzeń, wybierz P, jeśli stwierdzenie jest prawdziwe, albo F, jeśli jest fałszywe. Współczynnik kierunkowy prostej, która jest wykresem funkcji f, jest równy minus 2. Współczynnik kierunkowy prostej obliczymy na dwa sposoby. Pierwszy sposób to wykorzystanie wzoru na współczynnik kierunkowy prostej w tablicach matematycznych, to strona 23. To jest pierwszy sposób, a drugi sposób z wykorzystaniem wzoru funkcji liniowej, czyli y równa się ax dodać b. Zatem tak, żeby wyznaczyć współczynnik kierunkowy prostej, czyli a, musimy znać współrzędne dwóch punktów. Pierwszy punkt już znamy i on znajduje się tutaj. Niech to będzie punkt A, ma współrzędne 0 i 4, czyli tutaj sobie wpiszę 0 i 4. Drugi punkt znajduje się tutaj, to jest nasze miejsce zerowe. Ono wynosi 2, a punkt ma współrzędne 2 oraz 0, czyli punkt B to 2 i 0. Mamy już dwa punkty, zatem możemy podstawić pod wzór na współczynnik kierunkowy prostej. Można te punkty sobie podpisać x, a, y, a, x, b, y, b. Zatem będziemy mieć a jest równe, kreska ułamkowa, yb, czyli 0, minus ya, czyli 4 i w mianowniku xb, czyli 2, minus x0, czyli 0. 0 minus 4 to jest minus 4, podzielone przez 2 to jest minus 2. Czyli współczynnik kierunkowy prostej jest równy minus 2. Zgadza się, to jest prawda. No to jest pierwszy sposób, którym możemy obliczyć współczynnik kierunkowy prostej, a drugi sposób to jest z wykorzystaniem wzoru na funkcję liniową. Tutaj znajduje się a, czyli współczynnik kierunkowy prostej. Tak, potrzebujemy a i b. B odczytujemy z wykresu, bo pamiętamy, że gdy funkcja przechodzi gdy przecina oś y w punkcie 0,4, to jest to punkt też taki charakterystyczny 0b i stąd wiemy, że b jest równe 4. Czyli b to 4 i dalej wykorzystujemy punkt b o współrzędnych 2 i 0 i podkładamy pod wzór na funkcję liniową w miejsce x, y, czyli w y podkładamy 0, w miejsce a nic, bo mamy policzyć, w miejsce x 2 i dodać b, czyli 4. To jest 2a, gdy przerzucimy na lewo, to będzie minus 2a równa się 4. Podzielimy przez minus 2, czyli a też wynosi minus 2, tak jak wcześniej żeśmy obliczyli. No to teraz zdanie numer 2, które brzmi tak. Pole trójkąta ograniczonego osiami kartezjańskiego układu współrzędnych x, y oraz wykresem funkcji f jest równe osie. Osie układu współrzędnych to te dwie oraz prosta f, to tak tutaj przedstawiona na rysunku, czyli f od x. I mamy obliczyć pole trójkąta, który jest ograniczony właśnie tymi osiami i naszą prostą, czyli funkcją liniową. Trójkąt, który nam powstał, jest to trójkąt prostokątny, czyli tutaj mamy kąt prosty. Żeby policzyć pole trójkąta, korzystamy ze wzoru tradycyjnego a razy h przez 2. No, potrzebujemy podstawy i wysokości. Podstawą niech będzie ten bok i liczymy sobie po jednostce, to będzie 1 i 2, ponieważ funkcja przechodzi przez punkt 2, 0. Tak samo będzie z wysokością, która znajduje się tutaj. Mamy raz, dwa, trzy, cztery jednostki, pełne 4 jednostki, bo funkcja przechodzi przez punkt 0, 4, czyli h to 4. Więc pole trójkąta to będzie tak, 2 razy 4 przez 2, czyli 8 podzielone przez 2, czyli 4. Tutaj podali, że pole wynosi 8, czyli zdanie jest zdaniem fałszywym.